O, dzień dobry. Ogółem wyszedłem, o, sam raz tak lało. Pokażę wam, jak, jak mokro jest. Ale pogoda, słoneczko już wychodzi. Trochę napadało, o ile ogółem wody. O, całe te, ale to nic, o, lato jest, słoneczko. I ogółem jeszcze chciałem podkreślić, o, i ogółem chciałem z Londynu pozdrowić serdecznie y, Mariusza. Ogółem żonę chciałem jego y, pozdrowić, troje dzieci i naj, córeczkę najmłodszą, chyba pięć lat, jak pamiętam, jak mówił. I chciałem powiedzieć, że, że zadzwonił, porozmawiałem z nim, że fajny ogółem, fajnie rozmawiało się z tobą. O, ja sobie mogę iść. Już tego nie, nie brałem. Całe. I pogoda taka. O, jaskółki. A teraz pokażę, o. Rozpogodziło się, bo padało. I ogółem pozdrawiam cały Londyn. Wspaniałych. O, ten pan Mariusz tyle lat. Suwałk. Też ogółem pozdrawiam gorąco Suwałki. Wszystkich wspaniałych widzów, którzy chętnie chcą ze mną porozmawiać przez telefon, kiedy mogę coś powiedzieć na kamerę i wrzucić na kanał, żebyście mogli sobie poglądać, bo ja ogółem jestem normalnym polskim facetem, jak to się mówi, i ja ludziom nie przeszkadzam. Ja wcześniej mówiłem, jeśli nie chcesz mnie oglądać, to proszę mnie nie oglądać. I jeszcze pokażę, mu, mówiłem, że pokażę jeszcze Białystok, oglądał, on non stop ogląda mnie. I pozdrawiam jeszcze raz gorąco Mariusza z Londynu, no z Anglii i wszystkich Polaków stamtąd. Tylko uważajcie na tych terrorystów. No, dziękuję za wypowiedź.